Nawyki mają potężną moc. Próżno jednak liczyć na to, że wystarczy powtarzać daną czynność określoną ilość razy, a samo to przeprogramuje ludzki umysł do tego stopnia, że bez udziału woli dana czynność będzie powtarzana automatycznie. Każda czynność czerpie z ograniczonych i wyczerpywalnych, choć regenerujących się zasobów woli oraz zdolności do podejmowania decyzji. Instalowanie gwarantowanych nawyków jednorazowo raz na zawsze, przynajmniej z mojego doświadczenia, nie wydaje się w ogóle możliwe. Powtarzanie pewnych czynności regularnie, najlepiej w podobnych momentach, porach dnia, a do tego poprzedzanych tymi samymi czynnościami oraz tymi samymi czynnościami następującymi po ich wystąpieniu, tworzy coś w rodzaju algorytmu zachowawczego. Pewna powtarzalna i przewidywalna sekwencja działań nie ogranicza do zera konieczności używania woli i decyzyjności, znacząco jednak zmniejsza ich zużycie. Zwłaszcza jeśli decyzje o tym, co ma się wydarzyć rano, zapadną poprzedniego dnia wieczorem. Zasoby woli zostają zachowane i zabezpieczone. A zatem fenomen udanego poranka polega na udanym wieczorze. Tam, gdzie jeden dzień się kończy, zaczyna się następny.